Pan Andrzej Bolimowski. A to jest Dzierżoń. A tu są medale tam. Jest taki szanowny, a jest, jest.
Daj mi rękę, będę trzymał ten, dobra.
Andrzej Bolimowski. Szanowny Panie, w imieniu Pana Prezydenta Polskiego Związku Saperów najserdeczniejsze życzenia, długich lat życia, zdrowia, wszystkiego dobrego. Proszę. O, to nie będę przypinał, pan sobie później przyjmie. O, o, o. Dziękuję. Gratulacje.
Gratulujemy Ci też. Wszystkiego dobra.
Kolega Leszek Grzybowski. Panie Leszku, naprawdę niezmiernie mi miło. Wszystkiego dobrego w imieniu prezydenta Polskiego